Zagospodarowane swoje odpady w biogazowniach, w monospalarniach czy spalarniach. Więc na pewno jest to odpowiedź dla właśnie tej znacznej grupy oczyszczalni w skali kraju. Niskonakładowa, zautomatyzowana, z małą obsługą, na małym do czterystu metrów terenie, więc można ją wszędzie zlokalizować. Kompaktowa i rozwojowa. I teraz pozwoliłam sobie tutaj dla Państwa przedstawić takie postulaty, które według nas, jak funkcjonujemy w tym środowisku i rozmawiamy w samorządach, z racji choćby prowadzonego teraz programu finansowania inwestycji w Polskim Ładzie, czy też z racji rozmów z prezesami oczyszczalni, to przede wszystkim to są bolączki, które są przedstawiane i pozwoliłam sobie je ująć w takim streszczeniu, czyli przede wszystkim mała, mała jak gdyby promocja, wiedza o technologiach dla tych konkretnych ludzi, którzy mieliby to zastosować, z jednoczesnym stworzeniem jakichś takich narzędzi w wdrażaniu. Dostępność finansowania nie do końca taka, jak tutaj przedstawiano, dlatego że gospodarz często bazuje na tym, że buduje drogi w pierwszej kolejności, czy prowadzi inne inwestycje, a ta gospodarka wodno-ściekowa jest taka niechciana. Natomiast osady stanowią już jakąś taką doczepkę, coś w rodzaju B H P-owiec, który ma przydzieloną funkcję jednocześnie specjalisty do spraw ochrony środowiska w zakładzie. Jakby nie do końca zrozumienia tego tematu. A dla nas w tej chwili największym problemem, bo mamy całą sytuację opanowaną, duże zainteresowanie jest tą technologią i kilka podmiotów, które się już decydują na wdrożenie, to przeprowadzenie procesu certyfikacji w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Bardzo przepraszam pana przewodniczącego. Półtora roku to jest okres, który minimum jest potrzebny, żeby to wdrożyć. A tu apelujemy, żeby skrócić ten okres, bo często pomimo pozytywnych opinii instytutów, które wydają przecież swoją opinię, mamy w odpowiedzi niedostateczna, niedostateczne uzasadnienie instytutu takiego i takiego. Nie rozumiem, jeżeli ustawodawca powołał określone w ustawie instytuty i dał im określone zadanie i narzędzie do wystawiania tych, tych opinii, to wydaje mi się, że tutaj po prostu już droga jest, wydaje się, bardzo prosta i, i powinna być w miarę szybka, żeby można było wdrożyć i wprowadzać te produkty, które uważamy, że są przydatne gospodarczo, bardzo dobre do rozwiązania. I na koniec coś, co nas też niepokoi, to wszyscy z Państwa wiedzą, że niedawno Komisja Europejska do T S U E wystąpiła z z pozwem, czy podjęła taką decyzję przeciwko Polsce, która zobowiązała się do dwa tysiące piętnastego roku, że wdroży jednak linię WODKAN w pełnym zakresie. Okazuje się, że powyżej tysiąca jednak tych linii nam brakuje, a jak te linie powstaną, to znów z tego będą osady, które będą stanowić ewidentny problem, w tej chwili bardzo podnoszony przez wiosie, które bardzo punktują brak właściwego zagospodarowania. Więc to się wydaje takie realne zagrożenie, jeżeli chodzi o kary, które mogą nas spotkać, jeżeli nie podejmiemy jakichś sensownych tutaj i szybkich decyzji w tym zakresie. Wydaje mi się, że teraz jest chyba najlepsza okazja, żeby na ten temat właśnie porozmawiać i to wesprzeć środowisko WODKAN i w tym temacie przychylam się tutaj też do wniosków pana profesora, że brakuje od dwa tysiące siedemnastego roku legislacyjnych, konkretnych podejmowanych rozwiązań, brakuje narzędzi, brakuje jednak właściwego finansowania, zagospodarowania właśnie tych odpadów, jakim są niewątpliwie problematyczne osady komunalne. To pokrótce, starałem się czas skrócić. A Państwa zachęcam, będą dostępne te materiały, można wejść na naszą stronę, dokładnie jeszcze sobie przestudiować tą technologię, czy też te przeliczenia we wkładce również są widoczne. I obejrzeć nawóz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jest to rzeczywiście pani Bożena Chmielina przekazała nam tutaj pewną wiedzę, informacje, ale jak i również wnioski, które należy, tylko żałuję, że w tym momencie nie ma pani minister, która już opuściła, ale rozumiem, że te materiały będą przekazane i będzie prośba, żeby głębszą analizą poświęciło ministerstwo jedno i drugie, bo jeszcze i środowiska, żebyśmy mieli tutaj rozwiązania te, które pozwalają może zaoszczędzić rolnikom, jeżeli będzie to wdrażane, bo na razie to rozumiem, to jest eksperymentalne i nie jest to jeszcze ciąg
Przepraszam, pozwolę sobie dodać, już nie jest eksperymentalne, bo prowadzimy pracę w trybie ciągłym instalacji, która przeszło trzy tysiące ton przetwarza osadów od dwa tysiące osiemnastego roku, więc to już jest optymalizowana technologia.
je...
Troszkę też nam koronawirus tutaj pokrzyżował plany. Teraz wiele dialogów takich technicznych przeprowadziliśmy z, kil- z kilkoma...
Tam do mikrofonu można, bo już lepiej słyszy. Tam, tam jest mikrofon, niech pani, pani z miejsca siedzenia, przycisnąć tylko mikrofon niech pisze.
I usiąść.
I, u, i usiąść.
Przepraszam.
Niech pani usiądzie.
Przeprowadziliśmy kilka, tak, przeprowadziliśmy kilka rozmów, głównie Dolny Śląsk jest tutaj zainteresowany Z podmiotami, które chcą to wdrożyć. Już pierwszy etap tego Polskiego Ładu rozstrzygnął pierwsze dofinansowania i liczymy, że wygramy w tych przetargach, więc po siedemnastego maja będzie sytuacja jasna. Kolejna linia została również otwarta, więc my sami produkujemy na własne potrzeby i więc nie traktujemy tego już jako linii, jako linii badawczej, jest to już linia referencyjna z tym najmniejszym modułem przemysłowym, czyli te trzy i pół tysiąca ton w skali roku.
Dziękuję. Szanowni Państwo, czas na dyskusję.